Przychodzę dzisiaj do Was z taką informacją, że wracają koszulki 25,90 w tej specjalnej edycji, w której możecie je wyrwać w doskonałej cenie. Każdy, kto kiedykolwiek użytkował tych koszulek, wie doskonale, jak świetnie one się sprawdzają, jaki doskonały jest to materiał, który wytrzymuje wiele prań, wiele suszeń i dalej wygląda świetnie. Dodatkowo koszulka oczywiście wyposażona w wielkie logo, takie gumowane, wypukłe logo z przodu. Myślę, że tutaj będzie doskonale widać, jak to logo odstaje od tego materiału. Tutaj jeszcze na rękawie taka mała wszywka z logiem Sneakers, więc jeżeli szukacie bardzo dobrej koszulki, to wróciły one do Baltic, wróciły w świetnej cenie, dostępne w kilku kolorach, na przykład jeszcze w kolorze czarnym. Jeżeli byście szukali doskonałej koszulki, a nie lubicie na przykład szarego, to czarny prezentuje się równie dobrze. Dodatkowo oprócz czarnego i granatowego mamy ten szary i jeszcze świetny kolor khaki, więc jeżeli szukasz fajnej koszulki, to to jest naprawdę ostatnia okazja, żeby je zgarnąć, a link będzie wrzucony gdzieś w opisie filmu bądź dodany, żebyście mogli śmiało od razu z filmu przejść do sklepu. Zapraszam do Baltic, zapraszam po koszulki Sneakers model 25,90.